Well, I love the Polish people. As you know, I was in Warsaw and made a speech, and uh, the relationship with the Polish people is just extraordinary, and I hope they get out and vote for me because the other side does not like the Polish people.
Cóż, kocham Polaków. Jak wiecie, byłem w Warszawie i wygłosiłem przemówienie, a relacje z Polakami są po prostu niezwykłe. I mam nadzieję, że pójdą na wybory i zagłosują na mnie, bo druga strona nie lubi Polaków.
They don't like religion. They don't like anything.
Nie lubią religii, nic im się nie podoba.
I think they're sort of crazy, to be honest with you, and I hope the Polish people can get out and vote for somebody that shares their values
Myślę, że są w pewnym sensie szaleni, jak mam być z tobą szczery. Mam nadzieję, że Polacy pójdą do wyborów i zagłosują na kogoś, kto podziela ich wartości.
about things, on religion and on life and on work and work ethic.
W sprawie religii, życia, pracy i etyki pracy.
Uh, I should get most of the Polish vote. I hope I get all of it.
Powinienem zdobyć większość polskich głosów. Mam nadzieję, że dostaną wszystkie. Mówimy o kobiecie, która powiedziała, że pracowała w McDonald's, ale w McDonald's nigdy nie pracowała.
Doesn't sound like a big thing, but it is, because it's a big part of her resume. She worked at McDonald's, but it turned out to be a total lie.
To tylko mała rzecz.
She lied about almost everything.
Nie brzmi to jak coś wielkiego, ale jest, ponieważ stanowiło to dużą część jej C V, a okazało się to całkowitym kłamstwem. Kłamała prawie we wszystkim.
You know, she's a low I Q person, very low I Q.
Ona jest osobą o niskim I Q, bardzo niskim I Q.
Her test right now, she would get a very low score.
Wierzę, że gdybyśmy teraz poddali ją testowi na I Q, uzyskałaby bardzo niski wynik.
And that's the way they fight. And it's probably other people telling
I oni w taki sposób walczą. Prawdopodobnie to inni ludzie mówią jej, co ona ma mówić, bo ona nawet nie udziela wywiadów.
Real and
Panie prezydencie, pana przesłanie w tej kampanii brzmi drill baby drill, co przetłumaczyć na język polski można kop kochanie.
what's the effect of opening shale gas export on American economy on one side, and on the other hand, what is the influence of this decision on geopolitical issues?
Kop, wydobywaj jak najwięcej ropy naftowej i gazu. Kwestia otwarcia amerykańskich zdolności wydobywczych dotyczących surowców energetycznych jest kluczowa również dla Europy Środkowej i dla Polski.
Russia is building its platform on the energy market, the U S being a supplier of energy resources, despite Russian position?
Jaki wpływ będzie miało otwarcie możliwości eksportu amerykańskiego gazu z łupków na gospodarkę Stanów Zjednoczonych, a z drugiej strony jaki wpływ uruchomienie ponowne w dużej skali amerykańskiego wydobycia tych surowców będzie miało na kwestie geopolityczne? Federacja Rosyjska tradycyjnie swoją pozycję buduje na szantażu swoich sąsiadów surowcami energetycznymi. Stany Zjednoczone, zwiększając swój potencjał w tej sprawie i utrzymując dominującą pozycję na światowym rynku surowców energetycznych, skutecznie podkopują rosyjską koncepcję geopolityki surowców energetycznych.
So as you know, I closed Nord Stream two.
Jak wiecie, zamknąłem Nord Stream dwa. Zamknąłem to. To zostało zrobione. A kiedy Biden pojawił się, natychmiast pozwolił mi to zbudować. Ale to było załatwione. Miał nigdy nie powstać.
And uh, I had it absolutely closed with Putin. It was done.
Całkowicie zamknąłem sprawę z Putinem. To zostało zrobione. A oni ponownie to otworzyli i dali Rosji masę pieniędzy, żeby mogła walczyć w swoich wojnach i robić, co chce.
Musimy wiercić. Drill, baby, drill. To wyrażenie, którego używam. Myślę, że to bardzo dobre, bardzo pouczające. Mówi wprost, o co chodzi. O wiercenie. Będziemy wiercić w poszukiwaniu ropy. W ciągu dwunastu miesięcy, począwszy od dwudziestego stycznia, obniżymy o połowę ceny energii dla ludności. pięćdziesiąt procent. pięć zero.
For cars and air conditioners and heaters, every form of energy.
Dostaną obniżkę cen energii na samochody, klimatyzatory, grzejniki. Każda forma energii zostanie zmniejszona o pięćdziesiąt procent. Wszystkie ich rachunki za energię. Nikt inny nie byłby w stanie tego zrobić. I zrobię to z łatwością. Jeśli mi się to uda, zrobię nawet więcej. I myślę, że to bardzo duża rzecz. To duża część moich platform. Mam wiele platform. Wiele platform, które pomagają Polakom.
But there's no president that's been better to the Polish people, and that includes with Russia. Look,
Ale nie ma prezydenta, który byłby lepszy dla Polaków. Dotyczy to także Rosji. Słuchaj, nie mielibyśmy teraz wojny, gdybym był prezydentem. Stało się tak, ponieważ w Stanach Zjednoczonych mamy niekompetentne przywództwo. Nie ma mowy, że ta wojna z Ukrainą by się wydarzyła.
The United States. There was no way that that war with Ukraine would be happening, and that threatens Poland.
A to zagraża Polsce.
And you can't have that. There would have been no next.
Ponieważ, jak to się mówi, jesteś następny. Na to nie możemy sobie pozwolić. Nie byłoby następnego. Nigdy nie byłoby wojny. Dzisiaj żyłyby miliony ludzi, a Ukraina byłaby Ukrainą. Nadal miałaby budynki. Te piękne złote kopuły i cała reszta. Stałyby zamiast leżeć połamane, spłaszczone, na bokach i powalone. Praktycznie każde miasto zostaje zrównane z ziemią. Co za wstyd. I to jest naprawdę złe przywództwo, bo gdybym był prezydentem, coś takiego nigdy by się nie wydarzyło. Ty to rozumiesz, tak naprawdę każdy to rozumie. Niedawno w jednym z programów telewizyjnych był kongresmen demokratów. Powiedział, no cóż, zgodziłbym się, że gdyby Trump był prezydentem, Putin by tego nie zrobił. I on by tego nie zrobił, nawet nie ma szans.
Mister President, Polish uh, President Andrzej Duda claims that
Panie prezydencie, prezydent Rzeczpospolitej Andrzej Duda, będąc tu w Stanach Zjednoczonych, mówił o tym, że państwa członkowskie Paktu Północnoatlantyckiego powinny przeznaczać przynajmniej trzy procent swojego P K B na zbrojenia. Polska wydaje nawet więcej, cztery procent. Jest pan zwolennikiem sojuszu pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi. W jaki sposób skomentuje pan ten postulat prezydenta Dudy?
Well, first of all, Duda is a very good man.
Po pierwsze, Duda jest bardzo dobrym człowiekiem. Świetny facet. Jest moim przyjacielem.
He was up to have dinner with me a very short while ago. We had dinner right here.
Niedawno był tu zjeść ze mną kolację. Zjedliśmy kolację tutaj. To po prostu wyjątkowy facet. I ma rację. Uważam, że powinno to być trzy procent. Można nawet powiedzieć, że raczej cztery procent zamiast trzech. Dostają okazję stulecia na poziomie dwóch procent, a wielu z nich nawet nie płaci tych dwóch procent. Teraz oczywiście to zrobią, ponieważ trwa wojna. Ale powiem wam, kiedy ja przyszedłem, tylko osiem krajów płaciło, a reszta nie.
And the rest weren't. And the United States was footing the bill, and we had to pay.
A Stany Zjednoczone płaciły rachunek, a ja powiedziałem, że trzeba płacić.
And once I said it, once I said it, They all paid. They, they
A kiedy to powiedziałem, wszyscy zapłacili. Dlatego NATO wciąż istnieje. Gdyby mnie nie było, nie byłoby NATO teraz. Jest to więc bardzo ważne dla Polski. I wiele rzeczy jest ważnych dla Polski. A ja zaopiekuję się Polakami. Zawsze to robiłem. Wygłosiłem to przemówienie w Warszawie i ludzie nadal o nim mówią. Bardzo mi się podobało. I to było, no wiecie, miało duży wpływ.
Panie prezydencie, bardzo dziękujemy za przyjęcie telewizji Republika tu w Trump Tower. Dziękujemy, panie prezydencie.
Wow, that's a great, really a great honor. I'd like to say hello to the Polish people.